No cały czas tą będą i jebany idioto, rozumiesz, że masz tu być już teraz cały czas?
No już idę, no muszę przez itemy dobrać.
O, siema. Weź mnie dodaj do gildii.
Trochę.
Jaki nick?
Luteku.
Te koksy daj.
Ja jestem, jestem bardziej pewny niż pewny, że oni...
Nie mam.
No i ty jesteś jebany idioto przypierdolony.
Rej, śmieciu.
Jesteś przyjebany.
Daj mi uprawnienia, daj mi uprawnienia jeszcze.
Fabian, masz jak coś na YouTubie.
Relognij.
Bardziej się wypierdalajcie.
YouTube'a masz już.
Ob obchodźcie ten teren, zamknij ryj z tym YouTube.
Ale ziomek wysadza po jednym T N T dookoła cały czas.
No ale tak, ale to nam robi szkody, no.
No, To robisz...
To, co się dzieje?
No dawaj.
Dobra, to skaczę na dół.
Klepa Minecraft.
Gdzie ten Chief Keef? Może jebany rzucaki z Dragona przeniósł.
Automat leci.
Gdzie?
Y, N, N L nie ma sądów.
S C też.
I od East też nie ma.
Pokój każdego, kurwa, kto jest na kanale.
Jestem na S E! Oni tu high playem strzela. A nie, to oni fest, to festy ładują w...
do... Do które T N T?
Kurwa, nie wiem co to za gildia, no.
Aha,
dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Fe Festival of Milfy.
Dawaj, Dawaj,
Kurwa, no co?
Tu wszystko, wszystko tu trzeba naprawić, wszystko trzeba tutaj naprawić.
pojebią, dawać. Ja już, ja już idę z sądami, czekaj.
Tu trzeba, człowieku, nie wiem, chyba trzeba to zbojkować ponownie.
Kto tam go goni na sądy?
I to naprawić.
Ja tam idę już stawiać sandy.
Dobra.
Ale tu trzeba jeszcze obsydian uzupełnić.
No to ręcznie lećcie, no. Póki macie czas, no.
Lecę ręcznie, dawaj, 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 dawaj.